Idziemy zobaczyć Petronas Tower, tam są te dwie największe wieże, kiedy, które kiedyś były największe chyba na świecie nawet. Ale pełno jest tu takich wieżowców. Duże, duże. Budują tutaj budynki. Jesteśmy w parku w Kuala Lumpur. Fajny park tutaj w środku. A dookoła wieżowce. Patrzcie, jakie wieżowce. Tu jest ten najbardziej znany bliźniak. Twin Tower. Tam jest jakiś inny. Idziemy na punkt widokowy. No, idziemy, idziemy do tego widokowego i patrzcie, tu są jakieś place zabaw dla dzieci. Więc spoko miejsce dla rodzin, przychodzą sobie tu rodzinki. Tutaj jest takie jeziorko, zaraz dojdziemy. A tu o, panie się bawią z dziećmi. O, dzieciaki miałyby radochę. No, pełno z tych, tych wieżowców, patrzcie. Wydaje mi się, że oni się ze sobą chyba rywalizują, ten Singapur i Kuala Lumpur. To jest coś trzysta pięćdziesiąt kilometrów mniej więcej, może źle mówię, ja niedokładnie, ale wiecie, o co chodzi, mniej więcej taka odległość. No i tam było mnóstwo tych wieżowców i tutaj patrzcie, też ogromne są, jeszcze wyższe niż tam. Tu jest basen. Widzicie kobiety w tych chustach, hijabach, czy jak to się tam nazywa. Małe dzieci pływają, wodospad. Fajnie. Jest troszkę takie ochłoda w parku. Dużo to robi, jak ludzie sadzą te rośliny w takich dużych miastach. Jak ktoś chodzi po takich centrach, jak ja teraz przez ostatnie kilka dni, to czuję właśnie, że każde takie miejsce, gdzie są drzewa, gdzie są liście, to od razu temperatura jest niższa. A w tych betonowych placach wycinają wszystkie drzewa i no i jest kiepsko właśnie. Ciężko wytrzymać skwar pięćdziesiąt stopni, przecież w słońcu się nagrzeje ten beton. A taki park daje cień, daje schronienie, jest czuć różnicę. Idziemy na fajny most. Będzie z niego dobrze widać Petronas Twin Towers. Zaraz się okaże. Czy nic tu nie będzie zasłaniać. A tutaj fajne fontanny. Jakieś Jeżeli chodzi o jedzenie w Malezji, to można już zjeść posiłek za dwa i pół złotego, ale to jest zazwyczaj placek bez żadnego mięsa, do maczania w sosie. I no, jeżeli jeszcze jakaś drobna kobieta niedużo je, to się naje, a jeżeli chodzi o mężczyznę, to raczej potrzeba takich dwóch placków. Ale za te pięć złotych można coś znaleźć do jedzenia. Kawa dwa złote, herbata dwa złote, kola dwa złote. No ceny są już spoko, no dużo niższe niż w Singapurze. Malezja jest tańsza. No tutaj jest dobry widok na te wieże, inne jeszcze jakieś fontanna. Tu z tej strony, gdzie szliśmy przez ten park, widzicie palmy. Jest ciepło, około trzydziestu stopni, ale da się wytrzymać. Tutaj jest w ogóle okres monsumowy, co chwilę są burze, ale praktycznie nie złapała nas żadna. Zazwyczaj to jest jakaś godzina, dwie, czasem trochę pokropi, czasem jest ulewa, no różnie, ale nie, nie, nie pada dużo. Niby właśnie jest, jest ta monsumowa pora w Malezji, w Singapurze, chyba tam na Borneo wyspie, ale nie jest, nie jest tak, że to nie jest tak, że pada dzień w dzień i tylko e, chmura wody. No to może w innych krajach. Tutaj na razie to tak jak widzicie, jaka jest pogoda. O, jakaś ładna pani będzie robić sobie chyba sesję na, na Insta. My sobie też zaraz zrobimy sesję przy, przy wieżach. Jesteśmy w markecie pod, pod wieżami w Kuala Lumpur. Patrzcie, tutaj jakieś jedzonko, ale nie wiem, cen nie ma. Można sobie coś nałożyć i chyba zważyć i kupić. Jakieś ryby, rybki, małże, krewety. czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt złotych kilo, to nie są wcale takie tanie. Tu widzicie ceny. Cena jest mniej więcej jeden do jednego, jeżeli chodzi o złotówkę i tą malezyjską walutę, więc porównanie jest bardzo proste. Po prostu takie jakie są ceny. Więc widzicie, ceny tutaj przynajmniej w hipermarkecie tym są zbliżone do tych, co by były w Polsce. To są różne rybki, jakieś takie u nas niespotykane pewnie. O, tu jakie duże. Tu są fajne, duże. No, około pięćdziesiąt złotych kilo, więc o, patrzcie, jakie piękne, zęba, zębiste. Pewnie to są jakieś tengri wall, ale też około pięćdziesiąt złotych kilo. To dosyć dużo, bo taka ryba będzie miała trzy kilo. No to może być problem.
A to jakieś ciastka. Ciastka, mrożonki. Będę musiał kupić sobie coś do picia na wieczór i może coś do zjedzenia, bo już chyba nie będziemy dzisiaj nigdzie wychodzić. Zjedliśmy śniadanie, obiad. Kolacji jako takiej raczej nie będzie, bo będziemy w hostelu spędzać wieczór. Jakieś sosy pomidorowe pięć osiemdziesiąt. Cifa macie sześć sześćdziesiąt pięć. Tu mogą być ceny trochę wyższe, bo tu jest galeria handlowa, więc tam na prowincji w supermarkecie wydaje mi się, że były troszkę tańsze rzeczy. No ale jak to w, w galeriach trochę droższe, a może nie muszą, ja też wcale nie jestem pewny. No tutaj jakieś alkohole, wina sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, dwa wina, dwa wina plus, plus lampki, ale w ogóle alkohole są drogie w, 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 w Malezji. dwadzieścia dwadzieścia pięć złotych piwo. Tu nie będzie chyba yy, taniej. No, a ile taka paka lejsów? dwanaście. Zobaczę jeszcze wodę. No, woda normalnie. Złoty siedemdziesiąt, złoty dziewięćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć wodę muszę sobie zabrać do picia na cały wieczór. Wczoraj było drogie piwo podczas meczu. Polska grała z Meksykiem. Więc będziecie ten film oglądać pewnie parę dni lub tygodni po, jak uda mi się dopiero. Dopiero uda mi się wtedy wrzucić coś. Dobra. Ja tu szukam jeszcze dwóch rzeczy, coś do zjedzenia i kończę. Wychodzimy i lecimy do hostelu. O, coś dla pszczelarzy. Taki plaster miodu, patrz jaka cena. sześćdziesiąt złotych, siedemdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt dziewięć. Na wagę plaster miodu, ale drogie jest. Black Seed Honey, dwadzieścia osiem pięćdziesiąt sto gram, dwadzieścia cztery. A tu white honey jakieś, różne rodzaje miodu i ceny, tak jak widzicie, tak jak mówię, w stosunku jeden do jednego mniej więcej do złotówki. Więc miodzik tu się ceni na Malezji. Kurczę, siedemdziesiąt sześć złotych taki plaster. Pociąłby ramkę wielkopolską jakby miał. To kilka stów za jeden plaster zarobił. No, tak powinno być i w Polsce. W sensie dla nas, dla pszczelarzy byłoby fajnie. Dobrze by się zarobiło. No, pan robi lody. Będzie tutaj piętnaście. piętnaście złotych chyba taki lód. Są różne owoce. To jest yy, taca, która zam zamraża. Pan sieka owoce najpierw. Później będzie ścierał, ścierał tego loda, jak on przymarznie zaraz. Zobaczycie.
Tak zwane tajskie lody, ale nie wiem, jak tu się nazywają. Tutaj pisze tylko fruit ice cream, czyli owoce, owocowy lód. Ice cream, lód. No, pan już ściera, powoli już przymarza. Troszkę to trwa, zanim zamarznie. No na razie minęły dwie minuty, mijają właśnie. Zobaczymy, ile trwa takie przygotowanie. Najwyżej dam pauzę i przewinę, jak będzie za długo, ale o, lód już się tam już powoli taki zrobił. Rozsmarowuje go jeszcze pan. Teraz robi cieńsze warstwy, żeby szybciej się żeby szybciej zamarzło. O, już taki lód się zrobił lód. Chyba zaraz będzie koniec. Myślę, że z pięć minut jedna porcja wychodzi. I robi takie rolki z lodu.
No, minęło pięć minut. I nie wiem, czy będzie koniec, czy jeszcze coś pan będzie robił, ale już wszystko tak jakby zostało zrobione. No, pan ładuje. pięć minut dwadzieścia dwie sekundy minęło. No, całkiem spora porcja, ale piętnaście złotych. piętnaście malezyjskiej waluty, no to tak mniej więcej piętnaście, piętnaście złotych. Daje pan łyżeczkę. O, jeszcze to jakieś dodatki mogą być kolorowe, jak to dzieci chcą. Jakieś czekolada. I jest taki lód. Całkiem spora porcja, no ale dosyć drogo. piętnaście złotych. Ale u nas też nie jest taniej, więc cenowo podobnie wychodzi. No, jestem w galerii tutaj pod wieżą, pod wieżowcami. No i widzi, widzicie Diory, jakieś Tomei, tego to ja nie znam w ogóle, ja nie znam tych marek. Ale, ale może ktoś, kto to ogląda, będzie widział także kraj podobnej wielkości jak Polska. E, trochę mniej, mniej ludności, bo tam jest trzydzieści parę milionów. E, kilka milionów mniej niż u nas, a wielkość kraju prawie identyczna. No i wiadomo, e, tutaj ogólnie średnia krajowa to jest trzy czy cztery razy mniejsza niż u nas. Ale mm, w takich stolicach, gdzie są tutaj centra biznesowe, no to jest bo- bogato. A biednie jest na prowincji, tam jest całkiem inna Malezja. Poza tymi właśnie jakimiś miastami biznesowymi lub kurortami, no to jest duża bieda, jak to w takiej Azji. Dobra, lody drogie, dziewięć e, e, złociszy najtańszy, taki gałkowy, więc idę poszukać sklepu po to, aby kupić e, sobie coś do picia albo właśnie takiego loda z zamrażarki. O, tu są jakieś też lody chyba.
Po ile tutaj to jest? dziesięć, pięć, coffee, dziesięć. Są drogie takie. Hmm. Tu są chłodne rzeczy. Po ile tu jest? trzy dziewięćdziesiąt melon milk. Aha, czyli to są takie napoje z, z wodą, ale tutaj coś nie wiem, czy nie było. Nie działało, bo dopiero wkładają. Dobra, wracam się. Tu jest wyjście na zewnątrz. Więc wracamy się. seven eleven to jest taka sieć w całej Azji. Ponoć jest to sieć sklepowa, która ma najwięcej sklepów na całym świecie. Ona, nie pamiętam do kogo należy, ale kogoś zachodniego, w sensie Amerykanie albo ktoś z Europy. Ale dziewięćdziesiąt pięć procent tych sklepów jest właśnie tu w Azji. W Singapurze, w Malezji, w Taj-, Tajlandii, w tych innych krajach. Nie wiem, czy w każdym z tych krajów, ale w większości zdecydowanej, y, są te sklepy. Jest to taka jakby nasza ża-, żabka. Czyli jest taka sieciówka mała, gdzie są po prostu takie, no mówię, rzeczy jak w żabce, czyli jakieś tam jedzenie, jakieś tam napoje, chipsy i tak dalej. Więc, y, po prostu często, często się tutaj to widzi. Często też ja już korzystam, chociaż jestem tu kilka dni, to już kilkukrotnie właśnie byłem w tym. Dobra, znalazłem seven eleven, ten sklep, patrzcie, tu są ceny lodów. Ciekawe ile Magnum. Magnum, Magnum, Magnum. Pewnie ten z droższych, pięć czterdzieści Magnum. Dobra, wybiorę sobie jakiegoś lokalnego lodzika. Dobra, lód o smaku duriana. Durian to jest taki owoc tutaj, którego jeszcze nie jedliśmy, ale zamierzamy na Filipinach dopiero kupić, bo tam są tańsze rzeczy. Więc lodzik będzie testowany. Jest lód o smaku duriana. cztery złote. Dosyć drogi, ale no duriany są w ogóle drogimi owocami i czuć ten zapach tego owocu, on jest bardzo śmierdzący. I w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale zakaz wnoszenia na przykład do samolotu duriana. Nie można go wnosić, bo ma tak intensywny zapach, że ludziom przeszkadza. Tak samo nie można w metrze, e, chyba w Singapurze, mieć tego owocu, też są zakazy. No po prostu wydziela smród taki. Jeżeli chodzi o smak, to co mogę powiedzieć, wziąłem gryza. Smak nie jest zły. Smak jest, to jest trochę taki właśnie śmietankowo, śmietankowo-owocowy smak, no bo wiadomo, lody pewnie są na bazie mleka i śmietanki jakieś i, i tutaj mamy, e, też ten zapach specyficzny dla tego owocu.